Klient wypożyczył quada, jesteśmy w Park Vegas Chojnów. Piękna pogoda.
Bokiem chciałem wziąć, a to widzisz, siadło tylko.
Mamy to. O, Adaś. Jak było, Adaś?
Zajebi...
Jak wrażenia?
No, fajnie, fajnie. Coś, coś się działo ciekawego, pewnie.
Fajnie było. No, piękna pogoda, trochę błotka.
Piękna pogoda, tak.
Tak.
I wystarczy,
Kurwa, ja biały.
Sam raz, sam raz, żeby zakłada zakopać, nie?
nie?
O. Przynajmniej coś się działo, nie?
Ładnie.
Adaś ma białe buty. Dzisiaj.
Ja aż podeszwy zgubiłem, jedną i drugą.
A ty zgubiłeś.
No to muszą być jakieś, nie?
Tu klient podeszwę zgubił.
Tak.
Tu zgubił, tutaj klient tak mu zas...
Ta, takie wrażenie.
Aż wywaliło z butów, nie?
Tak. Wywaliło go z butów w takim miejscu.